Despite modern Adventist attempts to soften law-keeping, Ellen White's teachings are unmistakable.
Chociaż współcześni adwentyści próbują złagodzić zachowywanie zakonu, to nauczania Ellen White nie pozostawiają wątpliwości.
No one is saved as a transgressor of the law of God.
Nikt, kto nie zachowuje zakonu Boga, nie może być zbawiony.
Yet the Bible teaches that we are under a new covenant, and the old covenant is obsolete.
A Biblia naucza, że jesteśmy pod nowym przymierzem, a stare przymierze przeminęło.
Christ is the end of the law.
Chrystus jest wypełnieniem zakonu.
The New Testament teaches that the law was given by God to be our teacher, leading us to Christ.
Nowy Testament naucza, że zakon został nam dany, aby był naszym przewodnikiem, nauczycielem prowadzącym nas do Chrystusa.
Listen to what Galatians 3:25 It says, we are no longer under Christians are to grow in grace and keep God's commandments because of love for Him, not under compulsion.
Galacjan 3:25. Nie jesteśmy już pod opieką przewodnika. Chrześcijanie mają wzrastać w łasce i zachowywać Boże przykazania z miłości do Niego, a nie z przymusu.
In fact, being under the law leads to sin.
W rzeczywistości bycie pod zakonem prowadzi do grzechu.
1 Corinthians 15:56 says, the strength of sin is the law.
1 Koryntian 15:56.
In contrast, being under grace leads to holiness.
Mocą grzechu jest zakon. W przeciwieństwie do tego bycie pod łaską prowadzi do świętości.
I love what Titus 2, verses 11 and 12 says.
Tytusa 2:11-12.
For the grace of God has appeared, salvation to all men.
Albowiem objawiła się łaska Boża, zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie i sprawiedliwie i pobożnie żyli.
It instructs us to deny ungodliness and worldly desires, and to live sensibly, righteously, and godly in this present age. Salvation by grace alone is the heart of the gospel.
Zbawienie z łaski poprzez wiarę wyłącznie jest sednem Ewangelii, ale doktryna adwentystyczna o sądzie badawczym rozpoczętym w 1844 kształtuje ich wszystkie główne doktryny.
But the Adventist doctrine of the 1844 investigative judgment colors all their major doctrines. It's because of this false teaching, also known as the pre-Advent judgment, which amounts to nothing more than a judgment of works to determine salvation, that the unbiblical doctrine of soul sleep was introduced.
Z powodu tego fałszywego nauczania, znanego również jako sąd przed przyjściem Jezusa, który jest niczym innym jak tylko sądem uczynków, które determinują zbawienie, wymyślono również doktrynę snu duszy.
Obviously, there's no believers going to heaven when they died, for their lives were supposedly judged.
Oczywiście nikt nie może pójść do nieba przed tym, jak ich życie nie jest rzekomo osądzone.
What if they hadn't been good enough? They have to leave heaven, right?
Co jeśli nie byli wystarczająco dobrzy?
So the Adventists teach that when a person dies, he or she goes into the grave, into non-existence.
Musieliby opuścić niebo, prawda? Więc adwentyści nauczają, że kiedy osoba umiera, to idzie do grobu, przestaje istnieć, ale to nauczanie sprzeciwia się Pismu, które jasno mówi,
This teaching flies in the face of the Scriptures, which clearly state that to be absent from the body is to be at home with the Lord, 2 Corinthians 5:8.
że bycie poza ciałem oznacza mieszkać u Pana. 2 Koryntian 5:8.
And when a believer dies, he departs and is with Christ, Philippians 1:23.
A kiedy wierzący umiera, rozstaje się z ciałem, żeby być z Chrystusem. Filipian 1:23.
Another thing that people might not be aware of is that Seventh-day Adventists do not teach the biblical doctrine of hell.
Adwentyści nie nauczają również biblijnej doktryny piekła.
One of the primary distinctions of Seventh-day Adventism is the keeping of the Saturday Sabbath.
Jedną z głównych cech odróżniających adwentystów jest zachowywanie sobotniego sabatu. Zachowywanie sabatu jest przez nich postrzegane jako znak prawdziwej lojalności Bogu.
Keeping the seventh day is seen as a mark of true loyalty to God. The idea of the seventh-day Sabbath was not original to Ellen White, though.
Idea zachowywania sabatu nie ma swoich początków u Ellen White.
It was, in fact, initiated by a Seventh-day Baptist contact, and Joseph Bates subsequently taught James and Ellen White the idea in 1846.
Została ona zapoczątkowana przez spotkania z baptystami Dnia Siódmego i Josepha Batesa, który potem nauczył tej doktryny Ellen i James White'ów w 1846 roku.
Ellen obliged by conveniently having a vision, and this introduced the teaching she follows.
Ellen stwierdziła, że dostąpiła wizji i to zapoczątkowało nową doktrynę, którą przyjęli jej wyznawcy.
I saw that the Holy Sabbath will be a separating wall between the true nation of God and unbelievers.
Zobaczyłam, że święty sabat jest i będzie oddzielającym murem pomiędzy prawdziwym Izraelem Boga a niewierzącymi.
In the early years, when the Sabbath observance was kept, it always began at 6 p.m.
W początkowych latach, kiedy zachowywano sabat, zawsze zaczynano go obchodzić o 18 w piątek.
Fridays. It was before sunset in the summer and after sunset.
Było to przed zachodem słońca latem i po zachodzie słońca zimą.
This went on for over 9 years.
W ten sposób adwentyści zachowywali sabat przez ponad 9 lat.
Since the Bible says the Sabbath is to be kept from sunset to sunset, the
A ponieważ Biblia mówi, że sabat należy zachowywać od zachodu do zachodu słońca, powstał rozłam.
matter was studied and presented to the Adventist Conference in 1855.
Przestudiowano problem i przedstawiono go na konferencji adwentystów w 1855.
Finally, they voted to keep the Sabbath from sundown Friday to sundown Saturday.
Ostatecznie przegłosowano, żeby zachowywać sabat od zachodu słońca w piątek do zachodu słońca w sobotę.
There was still dissent, however, among Adventist scholars.
Jednakże niektórzy adwentyści nie byli zadowoleni z tego ustalenia.
Mrs. White decided to have another vision to settle the matter.
Pani White postanowiła, że jej następna wizja wyjaśni sprawę.
A delegate to the conference reported that after the conference a vision was given establishing those coincided on sunset time.
Delegat tej konferencji zrelacjonował, że po konferencji z 20 listopada odbyła się wizja, która miała wyjaśnić sprawę zachodu słońca.
Far from the convenient vision establishing the matter, the Adventists continued to ask questions.
Adwentyści zaczęli zadawać pytania, dlaczego nie mogli oni wierzyć w pierwszą wizję Ellen White, która głosiła, że szabat rozpoczyna się o 18.
Why could they not believe Mrs. White's original vision concerning the 6 p.m.
Dlaczego po 9 latach muszą zmienić porę święcenia sabatu?
Sabbath? Why the change now, 9 years later?
Czy to nie oznacza, że przez te 9 lat oni łamali sabat i nie zachowywali tak naprawdę sabatu?
Had they not been, in fact, Sabbath breakers and not Sabbath keepers for the first 9 years of practice?
To spowodowało, że Ellen White obiecała, że w kolejnej wizji poprosi anioła, by dał jej wyjaśnienie, które by spowodowało wygaśnięcie kontrowersji.
This sparked another reason why Ellen White she posed the question to and get an explanation to cause the controversy to die down.
I inquired why it had been thus, and at this late day we must change the time of commencing the Sabbath, said the angel.
Pytałam się, dlaczego tak się stało, że teraz musimy zmienić porę obchodzenia sabatu. Anioł odpowiedział, zrozumiesz to, ale jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz.
You shall understand, but not yet, not yet.
Mrs. White died without ever giving the promised explanation of God.
Pani White umarła bez dania obiecanego wyjaśnienia od Boga.
However, the keeping of the Sabbath from sundown Friday to sundown Saturday came to be of prime importance in determining who would receive the seal of God and be saved, and who wouldn't.
Jednakże zachowywanie sabatu od zachodu w piątek do zachodu w sobotę stało się faktem determinującym, kto otrzyma pieczęć Bożą i będzie zbawiony, a kto będzie potępiony.
The Sabbath will be a great test of loyalty.
Sabat będzie wielkim testem lojalności.
When the final test shall be brought to bear upon men, then the line of distinction will be drawn between those who serve God and those who serve him not.
Kiedy ludzie spotkają ostateczny test, zostaną oddzieleni ci, którzy służą Bogu, od tych, którzy Mu nie służą. Zachowywanie sabatu jest dowodem lojalności.
The keeping of the true Sabbath is an evidence of loyalty.
Jedna klasa otrzyma znamię bestii, a druga klasa ludzi, która wybrała symbol władzy boskiej, otrzyma pieczęć Boga.
One class received the mark of the beast, the other, choosing the token of allegiance to divine authority, received the seal of God.
So, failing to keep the Sabbath resulted in one receiving the mark of the beast and losing one's eternal life.
Więc nieobchodzenie sabatu skończy się otrzymaniem znamienia bestii, czyli utratą życia wiecznego. Jak więc widzieliśmy na tym filmiku, adwentyzm jest to demoniczny kult, który unieważnia łaskę Chrystusa, a naucza zbawienia z uczynków, zwłaszcza z zachowywania sabatu. Jeśli byłeś zwodzony przez nauki adwentystów, to zrozum, że prorocy, którzy odciągają od Chrystusa i dodają swoje nauki do Biblii, są pracownikami szatana.